Cześć, witaj na kolejnym otwartym webinarze dla użytkowników aplikacji Ask Mentor, tym razem w ścieżce dla menedżerów. A dzisiaj tematem będzie zarządzanie delegowanymi zadaniami. Jak nimi sprawnie zarządzać, tak żeby rzeczywiście dowieść cel do końca. Jeśli pamiętacie poprzednie odcinki, to pamiętacie na pewno tą metaforę, którą się posługuję od początku, czyli człowieka, który symbolizuje różne części ciała, które odzwierciedlają kompetencje menedżerskie. I dzisiaj zajmiemy się lewą i prawą ręką tego menedżera wirtualnego, za które są odpowiedzialne z jednej strony budowanie zaangażowania pracowników poprzez odpowiednie zarządzanie zadaniami, a z drugiej strony optymalizacja procesu wykonywania zadań. Generalnie, jeśli mówimy o procesie zarządzania zadaniami, musimy zacząć od dobrej diagnozy. Jeżeli nie zdiagnozujemy, na jakim poziomie rozwoju jest nasz pracownik, niestety nie zastosujemy dobrej metody zarządzania nim. Nie wydelegujemy zadania w taki sposób, że zwiększymy pewność jego realizacji w taki sposób, jakbyśmy chcieli, a nie inny. Więc dobra diagnoza jest kluczowa. Ale właśnie bardzo często się dzieje tak, że nie diagnozujemy kompetencji pracownika, ale rzucamy go na głęboką wodę. Nie jest to dobra metoda zarządzania, chociaż znam menedżerów, którzy stosują tą metodę w swojej praktyce, ale też wiem, że później tak naprawdę tracą na tym, bo członek zespołu nie czuje się kompetentny, wpływa swoją pracą na innych członków zespołu, którzy też nie czują się komfortowo w tej sytuacji, że ten pracownik nie daje rady. Jeżeli pracuje z klientem, to tą niekompetencję przerzuca jeszcze na klienta i w takiej sytuacji tak naprawdę wszyscy tracą. Firma, klient, zespół, wszyscy. Nie mówiąc już o tym pracowniku, który tak naprawdę rzucony na tę głęboką wodę czuje się sfrustrowany, czuje się zagubiony, niepewny i pewnie tak naprawdę chciałby stamtąd uciec. Oczywiście są takie osoby, które w jakiś sposób poradzą sobie w tej trudnej sytuacji, ale nie o to przecież chodzi w zarządzaniu, żeby liczyć na przykład przypadkowy sukces. Okej, więc druga rzecz, o której musimy pamiętać, to musimy dać czas na trening. Żadnej umiejętności nie nauczymy się po prostu w taki sposób, że ktoś nam raz pokaże i będzie już zrobione. Więc jeśli nie będziemy mieli czasu na trening, nie będziemy mieli wcześniej czasu na odpowiedni instruktaż, zadania, które będą zlecone, nie będą wykonane w takim stopniu, jakbyśmy chcieli. Musimy swój narzędziownik wdrażania pracowników, delegowania zadań, musimy włączyć okres inkubacji, okres, w którym pracownik może w bezpiecznych warunkach popełniać błędy, dostawać dużo informacji zwrotnej, tak żeby to zadanie, które ma do wykonania, wykonał jak najszybciej, jak najskuteczniej. Na przykład, jeżeli chcę nauczyć kogoś telemarketingu, kompetencji, która jest trudna, bo wymaga wejścia w kontakt z nieznanymi osobami, bo wymaga od nas płynności, znajomości produktu, płynności mówienia, pozytywnego nastawienia, Jeżeli ja nie będę miał czasu na przetrenowanie rozmów, prawdopodobnie się spalę i nie będę efektywny, więc muszę dać czas na trening pracownikom. A kiedy przyjdzie już taki moment, że pracownik będzie całkiem dobrze wytrenowany, ale natrafi na jakieś trudności w dalszej pracy, przyjdzie i będzie pytał, zadawał pytania, jak mam to zrobić, co powinienem zrobić, co trzeba zrobić. I to jest dobry moment, żeby nie dawać ryby, ale dać wędkę. Czyli zainspirować pracownika do tego, żeby samodzielnie poszukał rozwiązania lub naprowadzić go na to rozwiązanie, ale ważne tutaj jest, żeby to pracownik musiał dojść do rozwiązania, a nie żeby go dostał na tacy. Jeżeli będzie dostawał rozwiązania podane na tacy, niestety nigdy nie wyjdzie poza ten etap treningowy, poza etap wykonywania podstawowych czynności. No ale jest jeszcze inna koncepcja. Steve Jobs mówił, żeby nie zatrudniać ludzi po to, żeby mówić im, co mają robić, ale po to, żeby to oni mówili nam, co ma być zrobione. To jest zupełnie inny poziom zarządzania zadaniami. To jest poziom, w którym my zatrudniamy człowieka, który ma przyjść do naszej organizacji, do naszego zespołu i wnieść duże kompetencje, dużą wartość, której brakowało w tym zespole. Czyli to jest taka osoba, która nie dostaje wskazówek, instrukcji, tylko to jest osoba, która wytwarza metody, wskazówki i kreuje sposób wykonywania pracy. Jedną z metod, którą też można zastosować, to jest samozarządzanie, czyli pracownik sam sobą zarządza i organizuje swoją pracę. I to można powiedzieć najwyższy poziom delegowania zadań, ponieważ pracownik jest na tyle kompetentny, na tyle świadomy, że po prostu sam sobie radzi. I te wcześniejsze metody postępowania z zadaniami mieszczą się w filozofii stylu zarządzania, sytuacyjnego stylu zarządzania według Blancharda. I Blanchard wskazał 4 metody, według których powinniśmy zlecać zadania. Na początek powinniśmy zacząć od instruktażu, czyli nauczyć podstawowych rzeczy pracowników. Później, jak już mają podstawy, można trenować te zadania tak, żeby doszło do takiego poziomu, że pracownik będzie wykonywał je niemal bezbłędnie. Z czasem, kiedy będą pojawiały się nowe trudności, większe zadania, większe wyzwania, pracownik będzie potrzebował konsultacji i wtedy trzeba zastosować styl konsultacyjny. No i w pewnym momencie pracownik będzie już na tyle samodzielny, że będzie mógł sam sobą zarządzać i właśnie będzie na tym etapie delegującym, że będziemy właściwie mogli powiedzieć pracownikowi, o co nam chodzi, on dalej będzie wiedział, co z tym zrobić. I pracownik rozwija się od takiego, można powiedzieć, poziomu podstawowego do bardzo zaawansowanego. I teraz temu aspektowi, czyli stylom zarządzania według Blancharda, zarządzania sytuacyjnego, poświęcę osobny odcinek, bo jest to na tyle ważny aspekt w zarządzaniu zadaniami, zarządzaniu w ogóle dla menedżera, że będę o tym opowiadał i jak to wygląda z perspektywy pracownika, czego on potrzebuje na jakim etapie. Warto mieć świadomość, że jest to pewien wzorzec powtarzalny. No dobra, ale idziemy dalej. Spójrzmy teraz z innego punktu widzenia na zadanie, na proces zarządzania zadaniami. Zarządzanie zadaniami to jest pewnego rodzaju proces. Proces, który ma swój początek i koniec. Zaczynamy oczywiście od delegowania.
W ramach delegowania musimy przekazać, w zależności od poziomu pracownika właśnie, instrukcje, cele, konkretne opisy efektów, które chcemy osiągnąć. I musimy też dostosować właśnie poziom tego komunikatu do pracownika. Dobrze mieć tą świadomość, że za każdym razem, kiedy będę mówił o kolejnym etapie zlecania zadań, musimy mieć na uwadze to, że inaczej postępujemy z pracownikami, którzy są kompetentni, są doświadczeni, są świadomi, a inaczej z pracownikami, którzy są świeżakami, którzy dopiero zaczynają swoją karierę, którzy nie mają swoich doświadczeń i jeszcze muszą dużo się nauczyć. Więc delegowaliśmy zadanie, ale to nie wystarczy, bo zadanie też musimy monitorować. To znaczy, jeżeli nie będę monitorował zadań, to nie będę miał pewności, że te zadania będą po prostu wykonane. I bardzo często o tym zapominamy. Oczywiście możemy dać jakiś deadline, ale jeżeli nie będziemy w międzyczasie sprawdzać, czy pracownik wykonał to zadanie w taki sposób, jak być powinno, czy w takich kolejności, czy rzeczywiście jego praca posuwa się w odpowiednim tempie, nie będziemy mieli takiego poczucia bezpieczeństwa, że zadanie zostanie dowiezione do końca. Jak delegowaliśmy, zmonitorowaliśmy, no to po drodze pojawiają się trudności. I tutaj manager ma bardzo ważną rolę, żeby wspierać pracownika w pojawiających się trudnościach, które zazwyczaj gdzieś tam następują. I znowu oczywiście zależnie od tego, na jakim etapie rozwoju jest pracownik. No bo te formy wsparcia też musimy zmieniać w zależności od tego, z kim mamy do czynienia, kogo mamy w zespole, jaki ma poziom kompetencji i doświadczenia. Natomiast pracownicy muszą mieć poczucie wsparcia, nie powinniśmy zostawiać ich samych sobie w procesie wykonywania zadań. Idąc dalej, bardzo ważne w procesie zarządzania zadaniami jest korygowanie zadań, czyli bieżące udzielanie informacji zwrotnej, zwracanie uwagi na to, co jest dobrze, co jest nie tak i ukierunkowywanie pracownika na to, żeby szedł do celu tak, jak sobie to wcześniej założyliśmy. Delegowanie, monitorowanie, wspieranie i korygowanie pracownika w taki sposób, żeby cel był, czy zadanie było jak najlepiej wykonane. No i w końcu ostatni etap to motywowanie. Czyli niezależnie, czy zadanie zostało wykonane na 80%, na 100% czy na 50%, musimy zmotywować pracownika do tego, żeby miał poczucie, że albo świetnie wykonał robotę, albo musi wiedzieć, co następnym razem zrobić lepiej, inaczej, sprawniej. I to oczywiście znowu, w zależności od tego, na jakim etapie rozwoju mam pracownika, takie metody stosujemy. O tym procesie zlecania zadań będę nagrywał kolejne filmy, będę wchodził w szczegóły, będę pokazywał, jak to wszystko działa, więc śledźcie ten kanał. W aplikacji, tak naprawdę w aplikacji Ask Mentor macie już opisane wszystkie te kompetencje i wszystkie możliwości, które można wykorzystać. Zachęcam Was do tego, żebyście skorzystali z bezpłatnego okresu próbnego i zobaczyli, jak to działa, dołączyli do naszej społeczności, jeżeli Wam się spodoba ten proces, sposób uczenia się i nabywania kompetencji, rozwijania się Z miejscu pracy w grupie z ludźmi. Kolejną metodą, którą chcę tutaj powiedzieć, to jest ta lewa ręka menedżera, z naszej strony patrząc prawa ręka, to jest proces PDCA. Proces PDCA, proces zlecania zadań PDCA jest zainspirowany metodą z Kaizen. To jest koło Deminga, koło ciągłego doskonalenia. O tej metodzie pewnie jeszcze nie raz usłyszycie tutaj na kanale, ale dzisiaj chcę o niej opowiedzieć w takim kontekście zlecania zadań, które tak naprawdę nie są dobrze dookreślone. Bardzo często musimy wydelegować zadanie, które nie jest dobrze sprecyzowane. Więc to, co wtedy musimy zrobić, to musimy zrobić wstępny plan. Zarys tego, co ma być zrobione. No i zacząć działać. I to najlepiej działać wspólnie z pracownikiem. No właśnie, żeby to niedookreślone zadanie zaczęło nabierać coraz większego kształtu. Jak się okaże, że to nasz plan nie działa, to możemy go zweryfikować. I właśnie potrzebny jest taki checkpoint, sprawdzenie, czy ta droga, którą sobie obraliśmy, czy ona rzeczywiście jest efektywna, czy te działania, które sobie założyliśmy, czy one rzeczywiście wnoszą wartość. Zatrzymujemy się, sprawdzamy i jeżeli widzimy, że wszystko działa dobrze, no to super, no to działamy tak dalej. A jeżeli jednak coś nie działa, nie jest tak, jak sobie założyliśmy, no to wtedy wracamy do planowania i modyfikujemy plan i zaczynamy działać tak, żeby był on bardziej skuteczny. Więc metoda PDCA może nam pomóc także w zarządzaniu zadaniami. Nie tylko w kontekście innowacyjności na produkcji, rozwiązywania problemów produkcyjnych, skąd się ta metoda wywodzi. Jeżeli nie jesteście jeszcze użytkownikami, członkami społeczności Ask Mentor, zapraszam do zapoznania się z aplikacją, do skorzystania z bezpłatnego okresu próbnego. Zobaczycie, jak to działa od środka. Znajdziecie tam setki, tysiące pigułek wiedzy. Znajdziecie tam wsparcie na czacie, znajdziecie tam mikroszkolenia, znajdziecie tam linki do dziesiątek, setek, a nawet tysięcy miejsc w internecie, gdzie znajdziecie pomoc, wsparcie i poukładaną wiedzę, sprawdzoną, zweryfikowaną wiedzę biznesową, niezbędną do tego, żeby rozwijać swoje kompetencje, ale też żeby rozwijać swoją firmę. Zasubskrybuj ten kanał, napisz na czacie, chętnie odpowiem na każdy komentarz. Dzięki za wysłuchanie. Maciej Sasin, Ask Mentor.